Czarny asfalt, czarno na niebie, nędzne jest życie, bo żyjesz od dziesiątego do dziesiątego. Myślisz, że spadnie ci złoty anioł, a tutaj się mylisz. A jak nam innym musimy głowić i się troić, jak ułożyć życie, aby nie spaść z rowerka. Chcę, aby słońce świeciło jak psu jajca, a nie cholerny rząd nam podcina skrzydła. Lipa, nie? Każdy chce, abym się uczył, ale mam swój urok osobisty. Lecę z moim pechem, dalej nie zatrzymuję się pięknie. Robię ruchy na mieście, rucham branżę całą. Wymyślam nowe teksty, nie pierdolę się na talerzu, zjemy ich. To trudny rap, nędzę studia, tu jak chcesz żyć, musisz zrobić po kilka milionów wyświetleń. Jest poziom, level hard, koszmarów nie mamy, śnią mi się grube liczby na polskim YouTubie, ej. Jak się spełni ten sen, to niemożliwe. No, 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 mam w sobie moc z gwiazd, to nie żadna skala, nie zmierzysz nią miarą. Mamy auto na gaz, to dużo pierdzą, ty myślałeś, że jestem nikim, a ja robię karierę, no, co nas karp polski robi imprę na polskim stole, je, tak właśnie. Już dziesiąty termin ostateczny, czekam na kasę, czy je dostanę. Jak się spóźni, to zawołam komornika na mego ojca. Życie jest żerem pod prysznic, możesz się szybko umyć lub je stracić. To nie przelewy, co ja otrzymuję za trzymania kutasa spodniami. Co ja porabiam, leżę i odpoczywam od tych ciągłych nudów. Mam życie jak miś kolala, a w nocy zaczynam zadymę. Mam spodnie brudne od tych brudnych chodów. Robię spacerki pięćminutowe, lecz po dwa, trzy dziennie. Yo, aha, właśnie robię. Jak ci serce powoli bije, pika, to weź se adrenalinę, a jak coś cię boli, to weź se morfinę, mordo.
To nie prostsze życie. Zajadam chrupki z przeceny. Co za szok, ciągle owijam tę bawełnę taśmą hydrauliczną. Tata daje auto dzisiaj do mechanika, bo trzeba w nim wymienić kilka części. Będziemy musieli czekać cztery dni, masakra. Co kto się pyta? Nie wiem nic. Zadawaj mi głupich pytań. Nie znam na nie odpowiedzi. Jestem maskotką mafii. Pyrra. Pozdro.